Cześć! Ostatnio po filmikach na temat protektorów pleców było dużo pytań na temat tego, jak prawidłowo zamontować na kurtce, więc przy okazji szykowania kurtki dla klienta Rebel Horn Vandal Textile i zakładaniu protektora D trzy O z marki Held pokażę, jak nie zakładać, a jak powinien być założony protektor, więc oglądajcie dalej. Protektory przeważnie mają dwie strony. Wewnętrzna część na pewno jest nie zalakowana, jak ja to mówię, do końca. Są takie mniej więcej otwory i jak patrzymy, to mamy taką płaszczyznę. Jak ją obrócimy, to przeważnie protektory są z tyłu, gdzie powinny być i chronić plecy od zewnątrz. Powinny być właśnie już zalakowane, równa powierzchnia, wentylowane i z tej strony mamy ewidentne ścięcie tego garbu. I teraz po założeniu pokażę Wam, jak od wewnątrz kurtka nie powinna wyglądać. Ok, i protektor mamy teraz zamontowany niewłaściwie, dodam. I zobaczcie, weź troszeczkę zaokrąglimy plecy. I tak, tego tutaj nie widać, ale zobaczcie, mamy taki tutaj uskok. On jest nieprawidłowo zamontowany. W tym miejscu nie powinno być tej przestrzeni. Po założeniu prawidłowo zobaczycie, że ta przestrzeń się bardzo fajnie wyrówna. No i od tej strony wy tego nie widzicie, ale mamy właśnie te wszystkie otwory niezalakowane. I wyobraźcie sobie, szlifujemy dużą prędkością, to się rozrywa i wszystkie kamyki praktycznie wchodzą. Dzięki temu protektor będzie nam się zsuwał, może wyrwać nam część kurtki. Bardzo nieprzyjemna sytuacja, więc nie zakładamy tak, żeby był tutaj uskok. Obracamy protektor i pokazuję Wam, jak powinien już wyglądać prawidłowo na plecach. A teraz zakładamy już prawidłową stroną. Odwracamy. Będziemy musieli włożyć tą częścią, przyle-, przylegamy plecami i z drugiej strony Wam pokażę właśnie, jak bardzo fajnie już to się układa. Nie czujemy tego uskoku i w momencie, kiedy będziemy tą częścią szlifować od strony zewnętrznej części kurtki po asfalcie, no to już nic nam nie wejdzie w te szczeliny, nie, nie zerwiemy, nie porwiemy i to wtedy ma ręce i nogi. I teraz zakładamy na klienta i pokazuję Wam, jak to powinno wyglądać. I zobaczcie, mamy już prawidłowo zamontowany. Widzimy tutaj już taki kontur naszego protektora. I zobaczcie, on, na, zaokrąglimy jeszcze plecy. Ok, i zobaczcie, on tutaj jest, się zaczyna, tu jest ten uskok i bardzo ładnie przechodzi już do naszej skóry i nie ma już takiej mocnej tutaj dziury. Ten protektor nam bardzo fajnie wypełnia tą część, więc sobie wydłużamy jeszcze powierzchnię ochronną i dzięki temu ten protektor chroni nam właśnie kręgosłup od tej części odcinka piersiowego, idzie tutaj i do dolną część i zobaczcie, jak to bardzo ładnie wygląda. Więc i tutaj mamy tą już część zalakowaną, w razie czego nic nam nie wejdzie pod protektor, będziemy mogli wytracić prędkość I kurtka Rebel Horn, mam nadzieję, będzie do ponownego użytku, ale nie życzę upadku. Jak chcecie takie poradniki z różnych dziedzin, obserwujcie po więcej.